Pięć największych błędów, które powstrzymują cię przed tym, aby być w pełni szczęśliwą. Oddajesz swoją energię osobom i działaniom, które tej energii ci nie zwracają. Nieustannie powtarzasz, mówisz o tym, czego ci brakuje, czego nie masz, przez co wzmacniasz twoje poczucie braku, zamiast mówić o tym, co masz, czego dobrego doświadczasz, aby wzmacniać poczucie obfitości. Bardzo chcesz zmieniać ludzi, ale najczęściej tych, którzy nie chcą się zmieniać. Tych, którzy cię odrzucili, chcesz koniecznie przekonać, nieustannie przekonać do tego, że jesteś wystarczająca i że zasługujesz na miłość. Swoimi działaniami i myślami chcesz zadowalać innych ludzi, zamiast siebie. A jak jest u ciebie? Co ciebie powstrzymuje przed doświadczeniem pełni szczęścia? Podziel się z nami, daj nam się zainspirować, a ja ciebie ściskam mocno i do zobaczenia.